Witaj, witam Was widzowie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście. Dzisiaj, no, multiplayer z Igorem. Witaj Igor.
Witam, witam wszystkich.
I ze Sebiksonem. Sebiksonikiem, o.
Siema, siemanko.
No, więc teraz e, oprowadzimy po gospodarkach widzów. Idźcie na go swoje gospodarstwo. Żegnam.
No to co?
Dobrze, do widzenia wszystkim.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
No, ty, także widzowie. E, zaczynamy oprowadzanie gospodarstwa. <clears throat> Tutaj mamy trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj będziemy sobie wyjątkowo e, siali z Mazurem trzy na pięćset pięćdziesiąt. Orkę trzy skibową. E, kurde, bron, brony, e, no, opryskiwacz. Zobaczymy. O, tu, tu są te nawozy. Tak, tak słabo, ciężko się z nimi tu. No, dobra, nieważne. O, tu do nawożenia. Piękne. Super. Tu mamy prasę. Sipma. Tu jest przyczepa Autoload. Dobra. Tu mamy kosiarkę. Tu mamy na y, oprysk, no, do opryskiwacza y, na nawóz. Y, tutaj y, płynny. Mhm. I teraz ostatni nasz nabytek to jest przyczepa. Taka stara autosanka. No, także możemy zaczynać prace polowe. Mm, możemy jechać. Zapalamy ciągnik i jedziemy. I jedziemy na pole. Kurczę. Pojedziemy na pole, na pole, właśnie jeszcze pola wam pokażę. Y, tu mam ogólnie pole y, razem chyba z gospodarką. Zobaczymy, tak, razem z gospodarstwem mam pole dwadzieścia dziewięć, tu, tam jest, o tam. I jeszcze trzydzieści trzy, na które teraz jedziemy. Czekaj, mamy tutaj sobie i będziemy siali pszenżyto. E, więc no, zapowiada się ciekawy odcinek. <laughs> Będziemy sobie siali. No i multiplayer z Igorem i Sebiksonikiem. To możemy jechać. W sumie sobie będziemy siali, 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 siali. Tu jest jeszcze pole trzydzieści trzy, zaraz wam pokażę.
Dojedziemy zaraz. Tu jest farma Seba, Semiksoniki, Semiksonika. Tam Igora. Igormana. To wam pokażę później. Dobrze, to sobie robimy tak. Najpierw muszę rozłożyć narzędzie, w sumie tak. Ale nie wiem, co tu nie działa, ale płachta nie schodzi. Nie wiem czemu, nie wiem, co to jest. No, rozła- no rozkładam się w niczego. Tak. Najpierw musisz rozłożyć się. No dobra, rozkładam. Rozkłada się. Ach, jakieś dziadostwo. Najpierw musisz rozłożyć, no rozkładam. Hm. Sobie. Gdzie to było? O, tu, tu, o. No ikon. O, okno, tu jest, dobra, teraz. Dobra, y, otwórz pokrywę, nie. Y, znacznik, nie. Rozłóż. Mm, włącz, no włącz. A co? To dać? Jest tu, żeby zdejmnąć płachta? Otwórz pokrywę. No nie. Znacznik ścieżka, V, podnieś siewnik, no. Ale no jak go? Jak go, jak go? On, kurde. Trzeba poklikać wszystko. No, zatrudniamy pracownika. No nie da się. Czekajcie. Hmm. Tak. I sobie zrobimy teraz, tak? Nie wiem, coś tu nie działa. Ja muszę rozłożyć, no rozkładam, no. Coś się tu zepsuło. A jak zatrudnię pracownika?
Nie wiem, coś nie działo. Dobra, to dzisiaj chyba nie będziemy siać. No. To dzisiaj sobie porobimy coś innego. Czyli na przykład o, nawieziemy. Będziemy sobie dzisiaj... Ale nie wiem, czy na sto procent nawieziemy. To nie wiem, co dzisiaj będziemy robić sobie. Możemy trochę tak... O, orka dzisiaj. Ten siewnik to nie wiem, on jakiś zepsuty jest. Trzeba, czy muszę zmienić siewnik w ogóle. Nie działał w ogóle. Więc jedziemy na farmę i sobie orkę podepniemy. Może tam się coś znajdzie, może pooramy coś tutaj. Tak na boku, o. Ach, szkoda. Trzeba... Pomiędzy odcinkiem sobie muszę coś z tym siewnikiem zrobić. Trzeba in-, inny pobrać z modów. Jakiś lepszy. Dobra. Co się dzieje? Ten siewnik jakiś nienormalny. Trzeba, no, no, trzeba go sprzedać i kupić nowy. Szaleństwo ze siewnikiem. No to jedziemy w sumie na dwadzieścia dziewięć. Mamy w ogóle trzysta sześćdziesiąt, chyba wam nie powiedziałem za bardzo. No nie wiem, może tu trochę powiększymy. O, właśnie. Tutaj co zrobimy. Musimy sobie tutaj zaorać to, co tu jest. To sobie dzisiaj będziemy orać po prostu, no. No trudno, no. Sobie oramy. Ja sobie zaoramy. Tak trochę sobie zaoramy. Tutaj, o. I tu może jeszcze trochę. No w sumie możemy orać. O, i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji. No i tyle. Tak to tutaj sobie pooramy. No nie wiem, co się z tym siewnikiem stało. Trzeba coś zrobić. Inny siewnik na pewno będziemy mieć.
A my za ten czas sobie tutaj powiększymy trochę pole. Dobra. To jest ta. Sobie tak przejedziemy. O. Siać będziemy w następnym odcinku, ale to się nie martwcie. Dobrze, tak sobie przejdziemy o tu. Jakby to tu zrobić? Tak, o. Co tu się stanęło? Te drzewa jakieś trzeba je obciąć. To mamy już kolejne zadanie. Tutaj, żeby zrobić. A my tu za ten czas będziemy sobie orać. O, tu jeszcze omin-, omijak taki. Sobie tak i tak. I jest dobrze. Tu mamy zaorane. Myślę, że odcinek Wam się spodoba. No, nie wyszło z tym siewnikiem, nie wiem, co się w ogóle stało. <clears throat> Ale spokojnie. Tutaj. No, więc seria w ogóle się nazywa Polskie Zadupie. <laughs> Tak, tak dziwnie, ale fajnie. Mi się podoba. Tak się nazywa seria Polskie Zadupie. E, odcinek pierwszy. E, oranie. W sumie też miałem w planach takie oranie, żeby tutaj y, powiększyć takie pole tak lekko, albo tak, żeby było jakieś prościej bardziej, czy coś takiego. Też miałem w planach. Jeszcze jeśli sobie pojedziemy jeszcze na trzydzieści trzy, tam coś widziałem. Dobra, to jadymy tędy, polnymi drogami. Tutaj sąsiad, sąsiad se tu oro. Znaczy, <laughs> kurde, dużo orania. Sąsiad sobie tutaj sieje. Chyba pszenicę, zobaczymy. Pszenicę, u. Sąsiad pszenica będzie siał pięknie. Cudownie, będzie ko-, będą żniwa, żniwa. O, i jakby co, to y, u mnie na żniwa y, będzie przyjeżdżał kombajn. Y, nie, nie mam kombajnu, więc będzie do mnie przyjeżdżał. O, tu sobie tu. Więc trzeba będzie zapłacić. No jakiś tu albo Igor, albo Sebik Sonic przyjedzie.
Przyjedzie, skosi i będzie wszystko dobrze. I zarobimy sobie, a mu damy, nie wiem, pięćset, może mniej. Zależy. Dzisiaj miałem w planach to siać, tą trzydzieści, te trzydzieści trzy, ale no nie wyszło, no. Tutaj, na te krzoki. Nie wiem, co, co tu się stanęło, jakaś tragedia tutaj. Może jeszcze tu? Tu nie, tu chyba nie. O, to piękna farma Sebiksonika. Dobrze, to my sobie tam przejdziemy. Tu w sumie jest dobrze, a tam chyba terenu nie ma. Nie mogemy, nie możemy mieć. Dobra, to tu sobie przejedziemy tak raz. Nie zaszkodzi w sumie przejechać. Tak delikatnie tu. O, i będzie dobrze. I trochę powiększymy w sumie pole. Nie będzie aż takie małe. W sumie wielkie to jest. Ale nie, na, nie największe. O, już możemy sobie tak przejechać. Dobra. Jest dobrze. W sumie na razie wszystko. Może jeszcze coś znajdziemy. Jakąś pracę, ale na pewno trzeba umyć ciągnik. Będzie wszystko dobrze. Dobrze, to jedziemy umyć ciągnik. Mamy karcher. Jeszcze wam może trochę pokażę gospodarkę. Bardziej się zapoznacie. Kurde, jakiś uskok. Zaraz ośka wybija. Już w sumie tu se przyjadziemy. O, tak, tak fajnie, o. Tutaj, tak. Tak. I możemy jechać się tutaj. O właśnie, jeszcze to zboronujemy. To w sumie dzisiaj dwa, y, dwie, dwie maszyny y, zobaczycie y, w akcji. No jest fajnie. Sobie jeszcze tu tak przejedziemy, bo grube tu to jest. Dobra. Tak, tutaj tak delikatnie tutaj. O tu przy tych krzaczorach. To ten, to sobie przejdziemy. O, tego weźmiemy. Dobrze. Może, o, tu jeszcze zostało trochę. Podnosimy i jedziemy.
Wpadnijcie oczywiście na, yy, no, na od, do odcinki do chłopaków i sobie zobaczcie, co tam robili. A no w sumie wiecie, co robił Sebik Sonic, ale jeszcze nie wiecie, co Igor, w sumie też nie wiem, co Igor Mann tam robił. Ale myślę chyba, że też siał. Mi się wydaje, że też chyba pszenica albo rzepak. Musicie zobaczyć. Dobrze, to my jedziemy jeszcze to skultywować. No i będzie wszystko dobrze. Jedziemy. W sumie tego aż tak dużo nie ma. Raz, dwa się uwiniemy. Tu na raz może pójdzie. W sumie nawet nie, trzy, na, trzy maszyny nawet zobaczyliście, bo jeszcze siewnik, ale on nie działa. Więc będzie nowy w kolejnym odcinku już. Więc spokojnie. A my za ten czas sobie tutaj skultywujemy, żeby to ładnie wyglądało, żeby później się nie musiałem męczyć poza odcinkami to robić, to na odcinku to zrobię. Będzie dobrze. Odcinek oczywiście yy, wrzucam we wtorek. We wtorek z farminga i co, i co drugi tydzień yy, będzie yy, odcinek ze tego, ze serii multiplayer. Ze Sebix, ze Sebiksonikiem i ze Igorem, Igormanem. No. Będzie, no. A we ten będzie ten farming, co ja nagrywam. Nie multiplayer, normalnie solo. W sumie nawet w pierwszym odcinku nam się powiększą pola, ale duże będą, czyli będzie dużo pieniędzy z tego. <clears throat> Z, no, z pól, ze zboża, ze pszenżyta. Więc będzie wszystko dobrze. Dobrze, jedziemy na trzydzieści trzy. O, Sebik Sonic już tu widzę prawie kończy, kończy. No to my jedziemy tutaj zrobić. Tak tu. O, na je-, pierwszoosobowej jest w sumie najlepiej. No tak polski klimat, polskie zadupie. Jak zawsze.
Sobie przyjedziemy, zbronujemy, odłożymy i, i, i później pokażę wam farmę Igora. Igormana farmę wam pokażę. I będzie, no i, i wam pokażę po prostu i tyle. Tutaj odtąd było, o. Tu trzeba skultywować. Tu dobra, tak. Tam nie robiłem nic, bo nie. Dobra. Więc sobie zrobimy tutaj do końca i odłożymy. W sumie drogą sobie w sumie pojedziemy. Zobaczycie, jak to wygląda. Mapa y, nazywa się Dąb-, Dąbnica. Y, no. Na Dąbnicy gramy, jakby co. Jakby ktoś się pytał, czy coś. Dobra, jedziemy. O, auto jedzie. Tu nie możemy. Tu coś jedzie. Dobra, możemy jechać. Migacz jest. I jadymy. Jadymy. Gdzie jest pole od Sonika jeszcze tutaj. On ma akurat na polu wybudowany farma. Gdzie jest od niego pole? To pięćdziesiąt siedem. I jeszcze trzydzieści jeden ma. Yy, Igor ma pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt pięć, ale pięćdziesiąt pięć było razem z farmą. A tu wam pokażę farmę Igor, Igoromana. O, Igora. Piękna. Cudowna. Tak ma. Dobrze. Możemy się w sumie przejść. Albo w sumie no. Skończymy odcinek teraz. Może jeszcze wam pokażę właśnie farmę. Trochę wam jeszcze pokażę. Odłożymy sobie. Dobra. Sobie tu staniemy do cienia. O właśnie, umyć. Trzeba umyć traktora. Po pracach polowych trzeba umyć traktora. To go umyjemy ładnie, żeby był czyściutki.
Siema Igor, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, dobrze ci idzie, tak trzymaj, tak trzymaj.
Jobyda zaro musiał jechać do tego, do sklepu, bo Jobyda musiał te nasiona sobie zrobić.
No, chciałem ci jeszcze poinformować, że u mnie już się filmik zakończył i trwał u mnie osiemnaście minut.
Dobra, ja jeszcze nagrywam jakby co, więc ja teraz jadę już do, do tego.
No dobrze, więc życzę ci tutaj, po...
Dobra, dobra, to idź tam, idź sobie tam, idź sobie, idź sobie tam, idź sobie tam na gospodarstwo, ja teraz jadę do skupu, znaczy do tego, do sklepu.
życzę, życzę ci tutaj... Tak? No. Dobra. Życzę ci powodzenia tutaj w robocie.
Co?
Życzę ci powodzenia w robocie.
Dzięki, dzięki.
Witajcie, witajcie, witajcie,
Osiema, ten, witaj.
O, cze, cze, cze.
witajcie.
Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem jak pan, nie wiem jak, nie wiem jak pan słyszał, ale u mnie już się filmik zakończył.
Witaj.
Dobrze, dobrze.
<laughs> No.
No,
Dobrze, to ja jada teraz, bo ja...
U mnie jeszcze trwa, u mnie jeszcze trwa.
U mnie również jeszcze trwa. Ja teraz będę sobie musiał jechać właśnie do sklepu, bo w sklepie będę musiał...
No to żegnam was, żegnam, żegnam.
żegnam pana, żegnam was dwóch.
Do widzenia.
No, żegnam was wszystkich.
Żegnam. Do widzenia wszystkim, do widzenia.
Do widzenia.
Do, do, do widzenia, żebym cię tylko nie przejechał.
Ucieknę, ucieknę, jest jak sprinter. To do widzenia.
To do widzenia, jo jada do sklepu.
Sąsiad jedzie, sąsiad. <laughs> No to co? Ja, ja was żegnam. Myślę, że się wam filmik spodobał. Zostawcie łapkę w górę, sub-, subskrybujcie kanał. Ja was żegnam, cześć i pa!